11:33. Witam serdecznie na codziennym, czyli co wtorek i co czwartek, live'ie pod tytułem #Poznajmy się. Jesteśmy na grupie e-commerce, rozmawiamy z właścicielami sklepów o tym, ile kosztuje prowadzenie sklepu, ile kosztuje pozyskanie zamówień, ile kosztuje życie i w ogóle dlaczego jest tak ciężko. I postaramy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy na polskim e-commerce zarabiają wszyscy, tylko nie e-commerce. To będzie w dzisiejszym odcinku. Właśnie w dzisiejszym odcinku spotykamy się z Bartoszem Langą. Langa. Bartosz Langa, nie wiem, czy nazwisko się wymienia, nic nie szkodzi. Osoba, która w internecie jest od czasu, kiedy internet jest. Jest tak stary jak modemy TPSA. Jest wszechobecny, jeśli chodzi o konferencje. Ma też swoją agencję marketingową. Zajmuje się marketingiem, ale w dniu dzisiejszym porozmawiamy o jego najnowszym, niekoniecznie najnowszym, ale najciekawszym w moim mniemaniu sklepie internetowym morsowałem.pl. Przedstawiam Wam Bartosz Langa, brawa.
My jak otwieraliśmy morsowałem.pl, to mieliśmy następnego dnia jechać do salonu Maserati po nową furę, bo przecież taki hype na morsowanie, przecież tutaj się tyle teraz wydarzy, że wiesz, oni nas zarzucą zamówieniami. No ale to tak nie działa. <laughs> To zresztą, wiesz co, może też sprzedamy jakieś szkolenie, może chyba na tym lepiej zarobimy niż na e-commerce.
Zupełnie. Wiesz co, gdzieś z tyłu głowy na pewno mam potrzebę, żeby na rynku umieścić wartościowe rzeczy, bo ja robię konsultacje biznesowe.
Mhm.
Do mnie często trafiają osoby, które prowadzą biznesy i to już nawet na 6 zerach.
Wiem, bo jesteś moją konkurencją, skubańcu.
Pewnie tak, <laughs> ale się lubimy. Osoby na 6 zerach z obrotami sześciozerowymi, które nie mają budżetu, które nie kontrolują wydatków, które wiedzą, czują, jak ich biznes rośnie, ale nie wiedzą dokładnie gdzie. I to jest podejście ok w momencie, kiedy biznes rośnie. W momencie, kiedy mamy tąpnięcie na rynku, kiedy coś się wydarza, rynek się wysyci, nie wiesz, w którym momencie ci pieniądze uciekają. Jeżeli przegapisz ten moment, to jesteś w przysłowiowej dupie i wtedy idziesz na konsultację i jeszcze płacisz za to, żeby się dowiedzieć, że jest źle. To jest najsmutniejsze. To też dla mnie, jako osoby, która prowadzi konsultację, jest obciążeniem psychicznym. Mówię, czemu nie przyszedłeś wcześniej? No ale z drugiej strony ludzie mają prawo nie wiedzieć.
Mhm.
Ja już to powtarzałem wielokrotnie, w szkołach nas tego nie uczą. Biznesu nie uczą, budżetowania nie uczą, liczenia może i uczą, ale bardziej na całkach niż na dodawaniu i odejmowaniu.
A propos tego, bo my rozmawialiśmy już na temat słabszego sezonu, ja bym stawiał na kilka aspektów. Po pierwsze, kryzys. Ludzie przestają wydawać pieniądze, zwłaszcza 300 zł dodatkowych pieniędzy na poncho czy matę. Po drugie, wysycenie rynku. Jednak w moim mniemaniu ten rynek polski nie jest z gumy. To jest dość ograniczona liczba, tak jak powiedziałeś, 40 tysięcy grupowiczów na grupie Morsy Polska, ale są to też osoby, które są pasywne, tylko kliknęły, bo fajnie, bo niedługo pójdę morsować. I po trzecie, troszeczkę nasycenie rynku, w moim mniemaniu, nasycenie rynku, bo ten trend, który my zauważyliśmy, przypominam 3 lata temu, to zauważyli już w międzyczasie wszyscy, którzy mają jakiekolwiek szwalnie i tych produktów zarówno z Chin, jak i z Polski zostało, no rynek został troszeczkę zalany. Nawet Marcin Osman ma przecież czapki do morsowania.
Tak.
Pozdrawiamy serdecznie. Więc mamy tutaj szereg czynników. Dobra, ale pogadajmy właśnie o tym pierwszym roku, bo pierwszy rok był próbny 2021, prawda? Wtedy był start, z tego co pamiętam. Jak zamknęliście rok, jeśli chodzi o ilość zamówień? Albo zacznijmy od średniego koszyka, jeżeli masz tak, pamiętasz takie cyferki. Może być nawet teraz, z teraz.
Tak naprawdę ten pierwszy rok 21 to był takim rokiem, który się rozpędzał, więc te zamówienia były praktycznie zerowe, bo myśmy go otworzyli po sezonie, czyli on został otworzony pod koniec luty, styczeń, luty, to był jakiś taki przełom.
Czyli idealnie po sezonie, to ja też tak lubię robić.
Idealnie po sezonie, tak, więc mieliśmy czas na
<laughs> To jak z maseczkami, nie? Z produkcją maseczek. <laughs> Jak się już wszyscy zrobili, wrzucili na rynek, to ja też mam kilkadziesiąt tysięcy gdzieś tam.
tak. Na rozpędzanie się, ale jak gdyby coś tam się sprzedało w marcu, coś tam w maju i co się okazywało, że to się sprzedawały produkty nie tylko do morsowania, co nam dało to odpowiedź, ale również to były ludzie kupowali to, którzy biegają Runmageddony. Kupowali maty, bo zamiast...
Mhm.
Ja kiedyś jak biegłem Runmageddon, to się brało ze sobą worek na śmieci po to, żeby te ciuchy ubłocone po prostu z siebie zdjąć i wrzucić do worka na śmieci, żebyś nie ubrudził auta, tak?
Mhm.
I ktoś kupił sobie, bo mówi, że morsuje, dzwoniliśmy i pytam się go, ej stary, po co w maju kupiłeś matę do morsowania, nie? A on mówi, bo biegam Runmageddony i uważam, że to też się świetnie na Runmageddonach przyda. Więc tak to wyglądało. Później sezon, powiedzmy, od czerwiec, lipiec i to już tak zaczęło rosnąć. Październik, wrzesień to już się zaczęło rozpędzać. No i w grudniu 2021 sklep zdobył
Wow, jest okej. Znaczy, nie jest okej, ale tak, <laughs> ale jest okej. Generalnie chodzi o to, że nawet to jest dobry czas, żeby odpalić sklep w styczniu, bo masz czas przygotować się do sezonu, który będzie w grudniu, więc masz trochę czasu. W jakim średnim koszyku lub jakim obrotem zakończyliście rok w 2021? Okej. To poczekaj. To 100 zamówień w miesiąc, tak? Czy...
Tak, 100 zamówień w grudniu, natomiast
To jest bardzo fajny przychód na początek, prawda? To się nazywa dobry początek.
no jeżeli tak, jeżeli to był
Kapibara, Kapibara, capibara, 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 capibara. Capibara.